Witam wszystkich ponownie. W dzisiejszym odcinku będziemy film pod tytułem Nacinanie obręczy. Do nacinania obręczy niezbędna jest nam tarcza szlifierska, nie do cięcia, to jest do cięcia, szlifierska jest gruba. Najlepiej jest mieć nową tarczę, ze względu na to, że posiada ona większy rand. Ja mam już tarczę trochę zużytą, mamy pozamykane dzisiaj wszystko, a że chcę sobie naciąć, bo mam czas, to natnę sobie taką, jaką mam. Co należy zrobić? Zamontować tarczę do szlifowania. Przytrzymujemy hamulec, dokręcamy wszystko. Działa. Bierzemy koło przygotowane odpowiednio. Koło można nacinać na dwa sposoby. Pierwszy z nich jest ze zdjętą oponą. Uważam, że jest prostszy, nie trzeba tak uważać na obręcz, na, na oponę przy, przynajmniej. Ta obręcz już była nacinana. Kwestia nacinania obręczy. Staramy się trzymać szlifierkę pod kątem czterdziestu pięciu stopni i będę nią, że tak powiem, smyrał po obręczy. W ten sposób powstają rowki. Rowki powinny być pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. No zaczynamy. O, obręcz wydaje się być odpowiednio nacięta. Robimy dokładnie to samo z drugiej strony. Zakładamy. Przed założeniem koła warto jest to przejechać delikatnie, tylko tak, żeby zgarnąć odpryski, które pozostawały papierem ściernym i to wszystko.